Poniedziałek, ostatni dzień czerwca. Czy dzisiaj 1 lipca?
Pierwszy.
1 lipca.
No tak, otrzymaj to równo. I coś. Chodzi na to, że on się tak jakby zwęża.
Pierdaj, nie tyczaki, mucha. No jaka sukwa musi mi...
Równo. No to jest milimetr. Według tych. Czekaj, dobra, to w tym punkcie. I tak trzeba to przekręcić. Zobaczymy jak tu.
W tą stronę czy w tamtą? W tamtą.
Tamto.
To nie będzie tak łatwo to naprostować. Wręcz bym powiedział, że to będzie bardzo trudno.
Tak, wszystko się.
W międzyczasie, poza kamerami, udało się. Aha. Udało się założyć żmijkę. Dobra. I tak. Miałem odłożoną kamerę, ale zdążyliśmy włożyć żmijkę i będziemy testować, czy tutaj wszystko gra. Tam jest uszczelnione, tam jest zrobione, nie wiem, czy to pokazywałem wcześniej. Tu jest przyspawane już. Co więcej? Co więcej, co więcej. Zakładamy napęd żmijki. Włączymy ją, zobaczymy, czy ma bicie, bo była delikatnie skrzywiona przez to, że tutaj zakładaliśmy tą spiralę i tutaj nie do końca dobrze to wszystko szło. Trochę się wygięła, ale ją sprostowaliśmy. Może jest krzywa tak około milimetra odchodzi. No i zobaczymy, czy to będzie odczuwalne, ale chyba nie, tam delikatnie, delikatnie może gdzieś tam odchodzić, ale mówię, to jest milimetr, nie więcej. Było więcej, ale zeszliśmy do granicy błędu.
A tu śrubkę trzeba wkręcić teraz.
Teraz czy później?
Teraz. Później będzie gorzej.
No to dobrze. Była gdzieś tutaj. O. No to i ona.
No to wkręcaj.
Abracadabra. Niebezpieczny bezpiecznik. Patrz, jaki ty jesteś silny. O. Chyba nie pykło. Chyba nie pykło.
Dawaj ściągacz, trzeba to ściągnąć i nagrzać trochę.
Tak?
Tak.
Jeszcze jedną rzecz chcę pokazać. Przy okazji. Jak tu jestem. O. Tutaj takie blachy idą. Przykręcę. Ciężko to idzie. O. O. Dałem nowe blaszki. Bo tamte już były zużyte, zaraz je pokażę. I stwierdziłem, że trzeba będzie to wymienić, no bo to jest trójka blacha. I zaraz, zaraz uwaga. Ale to chwila. Takie coś kosztuje 112 zł. Jedna blaszka taka. 6 otworów, 1,50 m, 1, 7,5 centymetra. 112 zł. No myślę sobie, może nie jest 112 zł jakąś nie wiadomo jaką ceną, ale za taką blaszkę, no to jednak trochę sobie pomyślałem, że można by było to zrobić taniej. No i narysowałem projekt do CNC. I tak to wygląda. Tak ta blacha została przeze mnie tutaj zaprojektowana. Tam jeszcze kolega, który to obsługuje, trochę musiał poprawić, bo były pewne błędy nowicjusza. Nie wiedziałem o pewnych rzeczach, no ale to mało istotne. Ogólnie wyszło dobrze, bo mała poprawka była, że się tam gdzieś tam linie na siebie nachodziły z przyczyn technicznych. Ja tego nie zauważyłem, ale to było bardzo proste do korekcji. I niby się dwa otwory nie zgadzały, ale okazało się, że się zgadzały. Pojechaliśmy tam, gdzie mają CNC wycięte i Trochę za materiał, trochę za robotę. Ale nie będzie to taki koszt jak tutaj, bo to 112 zł razy 5 to już się robi 6 stówek, tak? O, no stary w takim stanie. I tak, trójka blacha. Tutaj w ogóle nie wygląda na trójkę. Tu się zrobiła dużo cieńsza. A skąd wiem, że trójka? Zobaczcie, może to nie będzie... O, tu gdzie była podkładka, to widać. Tu gdzie była podkładka i śruba, to się ostała trójka, a wszędzie dookoła wydarte. No. I dałem trójeczkę. Jeden wymiar mi się nie zgodził. No niestety, źle zmierzyliśmy, bo bardzo zużytą blachą się posłużyłem. I później dopiero jak sprawdziłem, że no 2 mm tam pomyłki, ale to nic. I otwory były źle zaprojektowane przeze mnie. Tak się wydawało, ale pasowało. Ale poprawiliśmy. Jedną zrobiliśmy według mojego projektu, a drugą przesunęliśmy tam milimetr otwór. Dwa otwory przesunęliśmy chyba o milimetr. I też pasuje, więc i to było dobrze, i to dobrze. Także taka to tutaj sytuacja wynikła. Przy okazji takie blaszki wymieniłem. Schrauber?
Nie. Nasadka. Nie trzeba. Żeby za głęboko nie wsadzić.
Nie wsadzisz za głęboko, ja ci powiem dokąd. Bo to już praktycznie kawałek jeszcze i ten, do tego, do segieru. Zaraz będziesz miał segier. Tylko jak to tak wchodzi, to to wychodzić też nie będzie chciało. Jakby co.
Jeszcze chyba z pół centymetra musi być.
Wiesz. Wiesz.
Jeszcze. Dobra. Już tak jakby było. Albo prawie.
No jeszcze nie. Jeszcze coś. Ja wiem, ile trzeba.
Dobra, ty tego nie zjesz, a tego tym bardziej. Ładnie.
Nie znasz jego możliwości.
Jeszcze pół obrotu.
Wpierdala ketchup w butelce plastikowej?
Nie! Ten to nie.
Ole by mi zajebał, ty.
Bamber nagrywa, zobacz.
Chyba nie.
A, przepraszam za teksty.
Ależ nie ma problemu.
Ty, hydropompa tu chyba jest do zrobienia.
<laughs> Mam nadzieję, że nie.
Tu?
No.
Nie, no tu...
Też mam nadzieję, że nie.
Chyba z 20 koła tutaj kosztuje do tego.
I pod Białymstokiem, kurwa.
No już tak chyba nie ma. Bo ostatnie tego, <laughs> graty z tego kombajnu mieli.
Ty, ale jaka faza z tą kostką.
Są.
Go ja pierdolę, no.
Ale to jak się prawie zgadza, to jest prawie dobrze.
No prawie się zgadza.
Czyli prawie dobrze to jest dobrze, nie?
Jak się da, to jeszcze...
A co jest?
Tak.
Nie, już nie. Ale nie dociągaj, bo tam, żeby nie wadziło budowy łożyska.
Jak się da. A co ci to przeszkadza? Jak tam jest stożek?
Tak?
Jak do łożyska dojdzie, to koniec. No, ale chyba już koniec. No też nie chcę iść.
No.
Spinaj sobie łańcuszek.
Dziękuję.
Kietę na szyję zarzucaj, mordo.
Ty, bo spinka zleci, tej.
Daleko nie ucieknę.
No ale po co ją szukać w trawie? O. Tutaj położę i... To jest...
A tu jakaś miska jeszcze taka była amerykańska pewnie.
Kurwa. A piwo dla sady.
Ty.
Ty, piwa nie wzięliśmy. Flachę wziąłem.
Flachę wziąłeś?
Tak.
Będziemy pić flachę?
No będzie pić flachę, bo kurwa piwa nie kupiłem. Miałem ci kupić, dać do wyboru to i to. I kurwa szwagier wybierał dla siebie i kurwa tak.
Debil.
No będzie pić flachę, no kurwa.
Ty
Zaraz omówimy kombajn.
tak namiętnie wybierałem piwo, bo porównywałem sobie, że zapomniałem dla ciebie wziąć. Czy tak skręcił.
No dobra, ale zimny, zimny sztok. Dawaj zjemy pizzę i...
Kombajnista wygląda.
Ale ja widzę, ty nie z pierwszej kniga jest niezła. Już na pamięć znasz?
Nie.
Regulację i konserwację. Proszę mi powiedzieć, jak tutaj wyregulować regulowaną oś tylną, jeśli występuje.
Nie ma tutaj regulowanej osi tylnej.
To jak wyregulować nieregulowaną oś tylną?
Nie reguluje się. <laughs>
Ale to tak, tu szybko, wolno, tutaj góra, dół, nie? A to? A to koła?
No trochę nie tak, patrz. Tym jedziesz do przodu, tym jedziesz do tyłu.
No. No.
Tu do góry header, tu do dołu header, a ja tak to tak, gardziel cała.
Czyli to. No.
Ale patrz, tu jest, jak mocniej wciśniesz, to szybciej się podnosi.
A to daj szybciej, wolniej. A, czyli taka redukcja jak w tym, w automacie.
Tu masz, tak, tu masz poziomowanie headeru.
No.
Pyk, że lewo albo prawo.
No. No bo jak jesteś pod tym.
Tu masz szybciej motowidła, czyli to, co się kręci z przodu.
No. Wolniej, szybciej.
Tu masz góra, dół motowidła, tu masz wysuw motowideł, przód, tył. A przystawka do kukurydzy tu się składa, rozkłada.
A co to są motowidła?
Zaraz ci pokażę na headerze.
Bo to header to jest w sensie cały, że tak powiem, hydrauliczny ten, tak?
Zespół żniwny. To, co na tym wózku jest, to jest header.
Ty, ale to zajebiście.
Taki mały kawałek wziąłeś.
Ty, dali sosando nawet jakieś czosnkowe.
No. Dobra, zjadłem dwa kawałki pizzy. Tylko były dwa kawałki pizzy, nie chłopaki? Tak, no. Nie, no dwa były. I tylko pizza. A pizza mnie grzeje teraz. Dobrze. Chyba dobrze. Trochę ma wibrację, ale... No i witam kolejnego dnia. Wczoraj urwał się film w kamerze. W kamerze się urwał film. Nie gdzie indziej. Tak mi się przypomniało. To jestem bardzo usatysfakcjonowany, że udało mi się tak sobie to ogarnąć mniejszym kosztem, ale taką satysfakcję mam, że sobie zaprojektowałem i że to pasuje. Także satysfakcja jest z tego. To jest bardzo ważne. Co mi tu zostało? Bo tak już wczoraj się ciemno zrobiło i nie skończyliśmy. Założone zostało to, tu. Ten łańcuch jeszcze naciągnę.
Tak, jeszcze go trochę naciągnę. Trochę jeszcze pochodzi. Tam ponaciągam, tam ponaciągam. Co tu więcej? Co tu więcej? Tutaj tak poza tym wszystko jest ok. Już jest porobione. Ale muszę tutaj poprawić tą blaszkę, bo po spawaniu ona się zrobiła bardziej wygięta. Trzeba trochę rozgiąć, bo teraz nie przylega. Tak jak ją rozegnę, to te śruby ją dobrze przylgnie wtedy do tego. A propos chłopaków, kolegów, co wczoraj byli, jednego zapewne znacie, między innymi z wyjazdu ostatnio po hydromotor. A chłopaki otworzyli firmę teraz, jakoś niedawno. I zajmują się wycinką drzew, podcinaniem drzew, takie usługi świadczą. Podam tam link do ich Instagrama, do ich strony internetowej. Więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany, czy by potrzebował, to się chyba arborystyka nazywa, arborysty, no to śmiało można kontaktować. Kolega, który jechał ze mną po ten hydromotor, ma jakieś 8-letnie doświadczenie w Niemczech. Popracował w zawodzie i wrócił tutaj właśnie, żeby robić to samo, ale dla siebie. Na swoim, przepraszam. I tak to. Dopiero zaczynają, także niech się chłopaki rozwijają.